Poniedziałek,
szóstego czerwca.
imieniny miesiąca.
Początek pierwszego nowego tygodnia, pełnego w czerwcu.
To jakbyśmy w szachy grali, tak?
Dwie kolejki, bądź jedna dla niektórych drużyn do końca sezonu. E, parę niewiadomych, myślę, że więcej niewiadomych jak wiadomych. E, znamy tak naprawdę dwóch mistrzów, bo Sancho Panza w pierwszej lidze, a w drugiej lidze e, Kasztaniaki.
Jeśli chodzi o Sancho Panzę, to wydaje mi się, że tego mistrza znaliśmy już na początku sezonu.
Wytypuj, czy wygra sezon bez porażki. Ostatni mecz gra z Velicante.
Wygra sezon bez porażki.
Wygra bez porażki, to byłoby dobre dla Was, bo jeżeli Velicante nie zdobędzie punktów, a Wy zdobędziecie co najmniej jeden punkt w starciu z A W L dwa bądź Aztechem, wyprzedzicie Velicante i utrzymacie się w pierwszej lidze.
Sam wiesz, że celem nie od dziś był spadek, a nierazu nam się nie udało. Pamiętasz pewną pieśń?
Pamiętam, trzech, czterech tenorów.
Będę mógł ją tu puścić, czy nie?
Czterech tenorów, tak. Oczywiście, myślę, że tak. Jest to, jest to piękna, piękna pieśń, pięknie zaśpiewana.
Ten ostatni pion dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się nim spadniemy, ten pierwszy raz.
Sytuacja jest taka, że po prostu Sancho Panza na pewno wygrywa ligę. Pytanie, czy bez porażki i kto będzie ostatnim spadkowiczem.
Blitz będzie drugi, czyli znowu baraże.
Blitz będzie drugi. Znowu baraże, dokładnie tak jak mówisz, a o trzecie miejsce trzy drużyny.
Mhm.
E, Kuźniki, Leroy Merlin i właśnie A W L dwa. I paradoks jest taki, że Kuźniki grają z Nokią. Jeżeli ten mecz wygrają, mam sytuację, mam brązowy medal, wszystko jest w ich nogach. Jeżeli A W L K wygra z wami, no to ona może przeskoczyć, może przeskoczyć e, oczywiście przy porażce e, Kuźnik z Nokią. To wtedy trzecie miejsce przypada A W L dwa. Ale gdyby się okazało, że obydwie drużyny gdzieś tam stracą punkty, a wygra swój mecz Leroy, to tak naprawdę Leroy może być jeszcze na trzecim miejscu. Z tego powodu, że z Kuźnikami ma remis.
Słowem, wszystko jest jasne i oczywiste, tak? Aż musiałem sobie włączyć tu tabelę, żeby rzucić na to okiem, zwizualizować sobie, uplastycznić.
Tak. Dokładnie. A tak naprawdę Leroy gra z, gra z Aztekiem, tak? Leroy traci trzy punkty do Kuźnik, więc zakładając, że Kuźniki przegrywają, A W L K zdobywa jeden punkt, oni wygrywają i Leroy może być brązowym medalistą.
To twoim zdaniem co tu będzie?
Moim zdaniem mimo wszystko będzie na trzecim miejscu będą Kuźniki. Jeżeli zagrają takim składem, jaki mam optymalny, zagrają tak na luzie, ale, że tak powiem, skutecznie jak z Velicante, no to myślę, że bez problemu powinni Nokię, Nokię pokonać.
Czyli bezpieczny typ. To ja muszę przyszarżować, ja... Że Leroy jednak zrobi.
Niespodzianka.
No słuchaj, no.
Musi, musi się złożyć na to dużo rzeczy.
Słuchaj. Na pewno spadają Rycerzeni, spada Aztek, spada Capgemini. Pytanie, kto czwarty? Ja, ja, ja cię pierdolę? Czy Velicante?
I, i
Velicante ma mecz z Sancho Panzą, już ustaliliśmy, że nie wygra tego meczu, ale do utrzymania wtedy, jeżeli by tak było, jest potrzebny jeden punkt zdobyty w meczu z Aztechem albo...
zakładamy, że nie wygra tego meczu. I ja twierdzę, że go nie zdobędziemy.
Dzień dobry. W pracy?
Panie Januszu, my pana właśnie spuszczamy z ligi.
Nie.
Nie?
No.
To zapraszam, możesz wejść na chwilę.
Jeszcze nie wszystko jest jasne, ale właśnie przy czarnym stoliku może się utrzymanie zapewnić.
Pokaż się, tak. Tak, dokładnie. Chodź, wejdź na chwilę, wejdź na chwilę.
Zapraszamy gościa specjalnego.
Wejdź na chwilę, pokaż się chociaż, żeby było...
Chodź, pokaż, żeby wiadomo było, o kogo chodzi.
No, uważaj na kable.
Do kamery proszę. Gdyby się okazało, że Green Tree się utrzyma, to właśnie tutaj to się odbyło. Oby tak, oby tak było. Statystyki indywidualne w pierwszej lidze. Tutaj myślę, że między sobą wszystko się rozegra w szeregach Sancho Panzy. Król Strzelców, co jest ciekawe, Król Strzelców na ten moment Kuba Pelewecki dwadzieścia siedem bramek, Eryk Klimczak dwadzieścia pięć.
Mhm.
Jest jeszcze mecz z Velicante. Jeżeli chodzi o asystentów, Klimczak czternaście, Pelewecki trzynaście. W Kanadyjce jeden punkt różnicy. Pytanie, czy nie zrobią czasem tak, aby zdobyć wszystkie nagrody podwójnie. I wtedy nagroda M V P też może trafić podwójnie. To byłby fenomen i paradoks. I coś tak naprawdę, czego jeszcze w lidze nie było.
Mhm. Czyli coś... Wyzwanie, tak?
Wyzwanie. Jeżeli to oglądacie, akceptujecie czy nie, wiem, że na swoich social mediach często podejmują takie wyzwania, więc liczymy na, na to, że to się uda, uda się podjąć.
Zaakceptowane? Tak. No to... Wróćmy do tego Green Tree, do tego Janusza, bo oni są teraz nad strefą spadkową, ale zaraz właśnie już przyjechali, podejmują y, Thermoteam.
To tutaj powiem Ci, że Thermo Team. Ogólnie tak, jeżeli zremisuje Green Tree, to wiadomo, że Thermo Team utrzymuje się, ale będzie grał w barażach. Znaczy utrzymuje się na ten moment, ale będzie grał w barażach kosztem M P K.
Mhm.
Jeżeli Green Tree nie zdobywa kompletu punktów, do gry wchodzi T B. A tak naprawdę walka o utrzymanie plus baraże między czterema drużynami.
No M P K dostało dzisiaj walkowera od przyjaciół Tifosek, więc to ich zasiliło trochę.
Ale zobacz, ostatnie sezony Tifoski na pudle, a teraz ostatnia kolejka, nie mają o co grać i niestety problemy kadrowe.
No to twoim zdaniem jak to będzie wyglądało?
I to jest ogólnie to, co ja bym chciał, żeby była sytuacja taka, że dzisiaj tutaj padnie remis, a później będzie wszystko się decydowało w ostatnim starciu między T B a Fidaszem, bo obydwie drużyny będą miały motywację, żeby ten mecz wygrać.
Ja idę inaczej.
Green Tree?
Green Tree dzisiaj wygrywa i kończymy dyskusję. Jesteśmy świeżo po meczu Green Tree i co wiemy poza tym, że ja się nie znam?
No wiemy to, że Thermo Team wygrał trzy zero i jeżeli T B wygra mecz, to T B się utrzymuje, Thermo Team gra wtedy w barażach. Jeżeli się okaże, że T B nie wygra meczu, a będzie remis, będzie mała tabela, w której e, T B jest, byłoby liderem, bo ma przegrany mecz z, nieznacznie z tutaj z tym Green Tree, ale zdemolowali Thermo Team, a tutaj było trzy zero, więc tak naprawdę Nie mogą przegrać meczu, ale wiemy, że mecz będzie zacięty, bo chcą skończyć sezon z pewnym utrzymaniem.
Green, ale mają dziewięć. E, czyli co? Na razie jeden zero dla ciebie. Dobra, tak nie musimy się tym chwalić.
Przed nagraniem materiału w Decathlonie zakładałem, że A W L K ma naprawdę łatwy terminarz i że wygra wszystko do końca. Do momentu, kiedy zobaczyłem w akcji, poza stroną, zobaczyłem akcji w końcu grających B N Y Melon i powiem szczerze, że nie wiem, czy tak łatwo będzie A W L C wygrać ten mecz, a czy oni mają plus, że mogą go, mogą go zremisować, zakładając, że Fidasz nie wygra. Ale jeżeli chcą mieć mistrzostwo w swoich nogach, najlepiej, żeby wygrali, bo jeżeli się potkną, to może być taka sytuacja, że A W L K nie wygrywa meczu, Fidasz wygrywa swój mecz, Fidasz jest mistrzem. Fidasz nie wygrywa meczu, wygrywa I S G, I S G skakuje na mistrzowski tytuł. A nawet prezesi mogą zdobyć tytuł mistrzowski. Mający dwadzieścia punktów e, i będący na razie na e, piątym miejscu, ale mają e, spotkanie zaległe.
A, bo prezesi mają. To jak mogą prezesi, to może i Melon.
Melon również może, ale Melon gra z prezesem jeszcze mecz. Ja myślę, że tak, że A W L K zdobędzie mistrzostwo, I S G będzie wicemistrzem, a na trzecie miejsce mimo wszystko wejdą prezesi. Tak zakładam, bo zakładam, że T B powalczy z Fidaszem, bo jeszcze będzie w walce o, o utrzymanie.
Hmm? No ja zakładam, że okej, powalczy z Fidaszem, ale A W L K sobie nie da rady i ja zakręcę jakoś. A niech będzie ten Industrial albo nawet Melon.
No dobrze, czyli kto będzie mistrzem?
No to dobra, to ja już idę hardo, to Melon.
Melon będzie mistrzem, drugie miejsce.
Melon będzie mistrzem, zaskoczy wszystkich.
No ale nie wziąć pod uwagę, że I S G gra w tym momencie z Grafenem.
Aha.
Czyli, czyli tak naprawdę po pierwsze nie wiadomo, czy ten mecz się odbędzie.
Mhm, czyli...
Jak się nie odbędzie, to wtedy Melon y, ma bezpośredni gorszy z I S G.
No tak, czyli wtedy I S G. No to jednak nie szarżuję, to jednak I S G.
Wtedy I S G. I S G, Melon i...
I S G, Melon i A W L.
No i wtedy A W L. Y, statystyki indywidualne. Tutaj powiem Ci, jest fajna rzecz, bo królem strzelców dwadzieścia jeden bramek na ten moment Tracz, później dwadzieścia bramek Biliński i szesnaście Tomala oraz piętnaście Mikołajczyk. Asysty czternaście Michalkiewicz, czternaście Moskwa, dziesięć Jaskowski Tracz. I teraz zakładając, że gdyby nie odbyło się starcie z Grafenem, bo na przykład będzie walkover, wtedy y, darmowe bramki, darmowe asysty trafią na konto najlepszego strzelca, czyli y, Tomali i wtedy zrównuje się z Traczem, albo Moskwy, który wtedy ma dziewiętnaście asyst i bez, bez meczu po prostu zgarnia tytuł najlepszego asystenta. No i później wiadomo, ma to przedłużenie w Kanadyjce, gdzie między Traczem a Moskwą jest tylko pięć punktów. Ale zobacz, jeżeli wyjdzie sytuacja, że faktycznie ten mecz z Grafenem się odbędzie i I S G zagra naprawdę dominująco, no to tak naprawdę może w ostatniej kolejce wszystkie nagrody indywidualne zgarnąć. No to może pierwsza liga na W L B? Klątwa, klątwa wywiadu y, zrobiła, wywiadu, y, rozmowy w materiale, w materiale, rozmowy w magazynie.
I tak naprawdę już teraz można chłodzić szampany i gratulować mistrzostwa Baumitowi.
Mhm.
Drugie miejsce myślę, że Goja, mimo wszystko Goja na ostatniej prostej wyprzedzi Planetę. No i tak jak wspomniałem, Planeta na trzecim miejscu. No bo tak naprawdę Goja musi, musi, musi w zasadzie e, wygrać mecze, a grają zarówno Goja, jak i Planeta grają mecze z e, drużyną e, tych Krowania Marek.
Mhm.
Więc jakby nie patrzeć, Kreowanie Marek tutaj rozdaje losy, ale jeszcze, jeszcze po prostu Goja ma jeszcze jeden mecz. Tak naprawdę nawet nie wiemy, która drużyna spadła. Old Team, Elektrosat, O B A i jeszcze jest jedna, jedna kapela przed nimi, która walczy o Over?
Over meble ogrodowe.
Jest tak naprawdę y, osiem punktów, ale Old Team ma trzy mecze jeszcze. Więc teoretycznie już przegrał, czyli wiesz, czyli, czyli Old Team w tym momencie poleciał z ligi.
Old Team dzisiaj przegrał. Przegrał.
Już, już pewne. Tak. Już pewne, czyli Old Team spada, ale jeszcze tak naprawdę...
Moim zdaniem Elektrosat pójdzie razem z nimi. A co ciekawe, punkt nad strefą spadkową mają Szpilmacherzy.
No i Szpilmacherzy mają Old Team jeszcze i Szpilmacherzy mają Baumit. Ale myślę, że wiesz co, że tutaj bardziej All Blue Angels, ponieważ gra z Politechniką i z Piorunem. W sensie we własnym polu karnym?
I ja nie twierdzę, że Szpilmacherzy mają spadać.
Nie no, myślę, że Szpilmacherzy, Szpilmacherzy myślę, że z Old Teamem, Old Teamem wygrają, więc...
Ja twierdzę, że, że mają najmniej meczów w lidze.
No chociaż ten szlagier z Baumitem może być jeszcze taki, że tutaj Goja niespodziewanie wygra ligę, ale mój typ jest taki: Baumit, mistrzostwo, Goja baraże, Planeta trzecia.
Dobra, tu się z tobą zgodzę, nie będę kombinował.
Spadki, Old Team, Elektrosat i Old Blue Angels, tak bym ustawił. Myślę, że Auer się utrzyma. To idziemy do nagród indywidualnych. Strzelcy: czternaście Olejnik, trzynaście Paleczny, dwanaście Galuś, dwanaście Kaczmarek, dziesięć Reimer. Goja ma mecz z kreowaniem z Brzmieniem, e, Planeta z kreowaniem, a Baumit ze Szpilmacherami i Elektrosatem. Więc założę, stwierdzę, że po prostu ktoś z Baumitu będzie królem.
No właśnie, ja myślałem, że powiesz coś innego i ja powiem, że albo pójdę po łatwiźnie, że Galuś albo Rej.
Nie, ja bym powiedział właśnie, zasugerował, że Piotrek Galuś będzie.
Jeden jedno, drugi drugie zgarnie.
A jeżeli chodzi o asysty, no to Reimer siedemnaście, Galuś sześć i to jest top, no dwójka najlepszych asystentów w, w pierwszej lidze, więc myślę, że tutaj Kuba nie, nie odda, nie odda tego tytułu do końca sezonu. A co tym idzie w Kanadyjce też Reimer dwadzieścia siedem, Olejnik dziesięć, więc myślę, że tutaj sprawa jasna i klarowna. Co, druga liga W L B? Zakładaliśmy, że Buz ją wygra, a tutaj okazało się, że niespodziewana porażka z Angelii powoduje, że największe szanse na mistrzostwo właśnie ma drużyna Mikołajków.
Mhm. Angeli Verdi?
Tak jest, która gra, ma dwa mecze mniej, gra jeszcze z Insertem, Telforce One'em i Ekooknami, a Buz gra z Senderem. Jeżeli Buz wygra swój mecz, a Angeli wygra trzy mecze swoje, no to wtedy oni zdobywają tytuł Najlepszej drużyny drugiej ligi na W L B. Trzecie miejsce na ten moment Motorpol, dwadzieścia dwa punkty, bezpośrednie starcie z Żarem.
Motorpol za chwilę gra z Żarem.
I bezpośrednie starcie z Żarem. Wiadomo, jeżeli Motorpol nie wygra, Żar wygra jeszcze później mecz z Tenderem i Storkiem, to wtedy on ma szansę na, no na trzecie miejsce, myślę, że to maksymalnie. No ale moje typy są takie. Jeżeli w formie będzie Kuba Jakubczyk, no to Angeli wygra, wygra ligę, druga będzie Bus, a trzeci Motorpol, gdyż według mnie Żar nie wygra trzech meczów w tym sezonie, już do końca na pewno.
A moim zdaniem Ciepliński idzie na króla strzelców, Żar wygrywa.
No, Ciepliński na Kroszetów to nie wiem, czy tak łatwo, bo Filip Rusiak ma dwadzieścia dziewięć bramek, Świadek dziewiętnaście, Maciek Siwek szesnaście i Pawła nie widać.
Ale trzy mecze jeszcze <laughs> może da ten. Nie, prze, przeszar- przeszarżowałem, ale yy, ciekaw jestem tego dzisiejszego starcia.
Czyli reasumując,
Wydaje mi się, że, że Żar może zaskoczyć.
kto mistrzem drugie i trzecie miejsce?
Nie no, jednak Angeli Verdi przeskoczy Busa.
I trzeci Żar. Oczywiście. Nagrody indywidualne, myślę, że tutaj nie mamy co zbytnio mówić, bezko-, be-, bezkonkurencyjnie Filip Rusiak z Telforce One, mm.
Żar dupę ściska.
ale może się będę mylił, dlatego jest to nagranie, żebyśmy mogli sprawdzić, kto.
Kto się pomylił?
W L S dwa. Kasztaniaki zdobywają mistrzostwo. Kwestia, czy, yy, czy po prostu ostatni mecz z Kuźnikami wygrają. Co najmniej, co najmniej brązowe miejsce, brązowy medal ma Eneris, ponieważ ma lepszy, lepszy mecz z bezpośrednią drużyną, która walczy o ten brązowy medal, czyli
Myślałem, że powiesz, że ponieważ ma jaką drużynę.
yy, Elit grają z Medserwem i z Keą, czyli tak naprawdę wszystko zależy od tego, czy Kea przyjdzie w najmocniejszym składzie, bo jeżeli będzie...
Czy przyjdzie?
Czy przyjdzie? Jeśli przyjdzie, to czy będzie najmocniejszy skład? Bo jeżeli takowy będzie, myślę, że będzie im ciężko. Kluek, Obi, Mokambola, Ikea. Kea, nie Ikea, tylko przecinek Kea.
Oraz.
Oraz, oraz Kea. Jeżeli chodzi o układ, tak, czyli Kasztaniaki są na pewno pierwsze. Myślę, że Eneris utrzyma to drugie miejsce, a Elit Eko Elo zajmie miejsce trzecie, ponieważ myślę, że gdzieś punkty straci. Bardziej z Keą bym zakładał, chociaż Medserv też nie jest na straconej pozycji. Do ostatniej kolejki walczyli, do ostatniej kolejki walczyli o brązowy medal. Nie udała się ta sztuka, przegrywając z A K S Bzową. No ale będą chcieli zakończyć bardzo dobry sezon na jak najwyższej lokacie. Może, może bezpieczne typy, ale zazwyczaj się nie sprawdzają, więc mam nadzieję, że tutaj będzie troszkę niespodzianek.
Mhm, dobra.
No to cóż, to idziemy oglądać właśnie dokładnie.
Zobaczymy. Idziemy oglądać, co się tam się dzieje, bo Green Tree
Już się zebrało, za chwilę Żar poznamy, więc jutro premiera.
jutro już będzie nieaktualne, ale będzie jutro premiera, także.
Zobaczymy, kto, kto ma większe...
Kto ma większe?
Kto się lepiej przygotował do, do tego odcinka.
Zobaczymy, kto ma większe.
Kto ma większe szczęście, szczęście. Ja ogólnie w buk-, bukmacherkę się nie bawię, bo nigdy nie wygrywam, więc, więc mam nadzieję, że będzie inaczej. Tym razem.
Ja obstawiałem raz, postawiłem dwa złote, wygrałem dwa trzydzieści, stwierdziłem, że kończę, bo jak kończyć, to
Bez porażki.
Dokładnie.
Tak więc dziękujemy bardzo.
To jak kończyć, to bez porażki. No to kończymy.
Tak jest. Kończymy. Do zobaczenia. Dzięki.